Cześć, witam ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj robię dwie przepyszne sałatki jajeczne. Sałatki dość szybkie w przygotowaniu, no jeśli oczywiście mamy przygotowane składniki, ale ja nie mam, więc muszę je przygotować. Tutaj do gotującej się wody wsypuję makaron. Ja tutaj już dosypałem sobie wcześniej łyżeczkę soli i teraz oczywiście gotuję do miękkości, do drugiego garnka. Wkładam jajka. No i oczywiście jajka gotuję na twardo. Tutaj również była już łyżeczka soli. Makaron potrzebny jest do jednej z sałatek, a do drugiej z sałatek potrzebny jest kawałek pora. Powiedzmy około 10 cm pora. I kroję go w cienkie półplastry. Pokrojonego pora przekładam do miski. I takiego pora oczywiście, jeśli chcecie, możecie sobie sparzyć, ale ja tutaj nie będę parzył. Ja tutaj dosypuję około pół łyżeczki soli. Wymieszam, poczekam, aż delikatnie zmięknie. Odstawiam na około 20-25 minut. Składniki do sałatek mam przygotowane i teraz mogę zacząć składać te puzzle. W pierwszej sałatce przeważać będą warzywa świeże. Mam tutaj ogórka, pół ogórka dokładnie i ogórka kroję w kostkę. I ta pierwsza sałatka, można powiedzieć, jest bardziej sycąca i treściwa. I od razu przekładam do miski. Teraz kroję pół papryki. U mnie papryka czerwona, ale żółta również fajnie by się tutaj komponowała kolorystycznie. I paprykę również kroję w kostkę. I teraz kroję dodatek mięsny. Mam tutaj pół piersi z kurczaka, u mnie ugotowana w rosole. Tak więc nic się nie marnuje. I pierś oczywiście nie pokroimy w kostkę, no ale w każdym bądź razie rozdrobnijmy ją. Można powiedzieć, poszarbmy. Pierś przekładam. Tutaj możemy odrobinę podskubać.
I ostatnim składnikiem do pokrojenia są jajka. Jajka kroję w dość grubą kostkę. Chcę, żeby one były wyraziste w tej sałatce i dobrze wyczuwalne. No i do takich sałatek najlepiej sprawdzają się jajka od szczęśliwych kur, czyli zdrowe jajka. Składniki mam pokrojone i teraz kilka prostych dodatków i sałatkę mam gotową. Dokładam ugotowany makaron. Nie wiem, czy wspominałem, nie jest to makaron ryżowy, tylko makaron w kształcie ryżu. Do tego kukurydza, 4 łyżki. Oczywiście wiem, że ten składnik nie jest lubiany przez wszystkich. Jeśli nie lubicie kukurydzy, nie dodawajcie. Do tego 2 łyżki jogurtu naturalnego, odrobina soli i odrobina pieprzu. I teraz pozostaje to wymieszać i pierwszą sałatkę mam gotową. Zobaczcie, jaka ekspresowa w przygotowaniu. A ja za chwileczkę działam z drugim. I lećmy z drugim tematem, bo człowiek głodny się robi, jak tak kroi, kroi, a nic nie zje. Do drugiej sałatki potrzebuję 3 ogórków. Ogórki konserwowe. I ogóreczki kroję w drobną kosteczkę. I od razu przekładam do miski. Do tego kilka plastrów papryki konserwowej. Kroję w cienkie paski. A jeśli chodzi o ilość, no jest tutaj około 100 gramów. I od razu mogę przełożyć. Druga sałatka bez żadnego dodatku mięsnego.
Mniej sycąca, mniej treściwa, ale również niesamowicie smaczna. I teraz do pokrojenia zostały jajka. Mam tutaj 3 sztuki. Jajka kroję w kostkę. Jak widzicie, tych składników <clears throat> tutaj nie ma zbyt wiele w tej sałatce, ale nie znaczy to, że ta sałatka jest mniej smaczna. Wręcz przeciwnie, jest przepyszna. Wystarczy kilka prostych składników, żeby zjeść coś przepysznego. Jeśli składniki mam pokrojone, teraz wystarczy poskładać te klocki. Dokładam pora, zobaczcie, on zrobił się miękki. Tak jak mówiłem, pora zasoliłem, ją zmiękł. Oczywiście, tak jak wspominałem wcześniej, możecie sobie go sparzyć. Teraz dokładam kukurydzę, 4 łyżki, no, czyli około pół puszki. Do tego jogurt naturalny, jedna taka porządna łyżka. Soli już nie będę dodawał. Ten por był solony, soli wystarczy, tylko odrobinka pieprzu. No i teraz pozostaje to dobrze wymieszać. I można powiedzieć, dwie ekspresowe sałatki mam gotowe. Tak oto prezentują się dwie przepyszne, szybkie w przygotowaniu sałatki. Tak więc cóż, kochani, ja już się dzisiaj z Wami żegnam. Pozostaje mi zachęcić Was do wypróbowania tych prostych przepisów. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia. A ja zasiadam do stołu.